Jak działa skala? Poznajmy skalę w praktyce. Był sobie odcinek, który miał 4 cm. Ten odcinek był pierwszym moim narysowanym tutaj odcinkiem. To jest odcinek w skali 1 do 1. Mój oryginalny pierwszy narysowany odcinek. Był pierwszy. Przyszła skala 1 do 2. Odcinek był bardzo ciekawy. Przygląda się skali, wita ją. W jaki sposób wita odcinek skalę? Skalę wita mnożeniem. Każdy odcinek będzie witał skalę zawsze mnożeniem. To jest ich system powitalny. Czyli odcinek 4 przywitał się ze skalą, skala jest 1 do 2. Co my tutaj widzimy? Ja tu widzę mnożenie. Myślę, że już wszyscy umiecie wykonać mnożenie. 4 razy 1 to 4. A co stoi dalej? Podzielić na 2, czyli dzielę na 2. 4 na 2, 2. Co się stało z odcinka 4-centymetrowego? Po przywitaniu ze skalą zostały 2 cm, czyli odcinek 4-centymetrowy w skali 1 do 2 ma 2 cm. Widać, jest 2 razy krótszy. Ale ten sam odcinek innego razu przyszła do niego skala 2 do 1. Odcinek grzecznie się wita ze skalą, czyli mnoży skala 2 do 1. Co ja tu widzę? 4 razy 2. Jako matematyk wiem, jak się wykonuje mnożenie. 4 razy 2 to 8. 8 podzielić na 1 to 8. I co się zrobiło? Był odcinek 4 cm, a teraz jest 8 cm. To jest efekt spotkania ze skalą 2 do 1. Jest dwa razy większy niż był. Dwa razy większy. Dziękuję.